Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że mnie słychać. W dzisiejszym odcinku, no, pokażę wam, gdzie było to. Zobaczcie, to było tu i tego już w ogóle nie było widać. To jest jeszcze taki... Ściszamy to. Tu jest jeszcze taki misiek fajny. Zaraz go wyciągnę, albo po filmiku. Mm, tu mamy taką małą. Słodziutka jest, <laughs> szczególnie w tej czapce, wow. I ogólnie oni, jak ja dostałam, te, odblokowałam ten świat, to dostałam takie bluzy różnego koloru. No i też niektóre zastąpiły piżamki. No, tu jest bluza jej w sumie. Mm, tu jest bluza taka, co była już. I to jest piękne, w ogóle wow, w ogóle super to jest naprawdę. Dodałam tego gostka. Ten gostek był tutaj z początku i też wymieniłam ludzi. Ale babcia i dziadek już byli. Serio musiałam wyjść. Nie. Wracamy. Ja to kupiłam, znaczy mama mi kupiła kilka minut temu. Więc no. I zobaczcie, tu mogą spać dwie osoby, nie? Mogą też siadać, więc to mnie cieszy. Zobaczcie, mogą siadać i tutaj na tym piętrowym mogą spać po dwie osoby. Więc bardzo super, ale i tak jest za dużo tych osób. Mm, więc po prostu wykombinowałam tak. Oni mają ją na rękach. No i co, śpią też niektórzy na fotelach. No, ale oni, jak ktoś śpi, to mogą tu siedzieć też. No i na to zasłaniać, to jest naprawdę też super. Mm, więc robimy noc. Czy tylko ja lubię tak zapalać i zgaszać światło na dzień? Znaczy ja zawsze zgaszę światło na noc, ale w, w tej grze, wiecie, w Toca World. No. Mm, czy tylko ja? Naprawdę? Nie kumam! Ale dobra. Więc tak. Pokażę wam teraz, jak ja to robię. Tu śpią rodzice. Tu śpią rodzice. Na tym małym piętrze. Tu śpią dziewczynki na tym drugim piętrze.
Zgaszamy światełko. Zgaszamy to. I zgaszamy to. Lodówkę zamykamy i poczekajcie. Na chwilkę to wam i nie będzie mnie słyszeć, więc na chwilkę to tak odsłonię. Te muzyczki mogą się zmieniać! Moja ulubiona muzyczka to jest ta. To w ogóle się pieczą jakieś wypieki, w ogóle wow. Takie idealne na święta. Święta się już zbliżają, bo jest, proszę Państwa, który? siedemnastego grudnia. Ym, ona na przykład nie ma gdzie spać teraz, nie? To patę. Czy ja to nagrywam w ogóle? Mm, bo ja mam takie problemy, że zapominam często. Ale nie zawsze. Dobra, więc patera. Oni sobie śpią tutaj. W ogóle co ty tu robisz? Spać. I też ona śpi tutaj. Serio. Wow. Zwierzęta! Prezent! Proszę Państwa. Denerwuję troszkę. Okej. Ty będziesz tutaj spał. Ty tutaj. To jest chyba orzech. Nie wiem, czy to pokazałam, ale pokażę jeszcze raz. To było tutaj. I to jest też taki drzewko, nie? I to ma drzwiczki. I co wychodzi taki ten misiolek. No. Chciałam wam to tylko pokazać, jeśli będzie pięć chociaż łapek w górę, bardzo was proszę, albo dziesięć, to nagrywam. Mhm. I pójdziemy teraz jeszcze do łazienki. Tak, z tym słoiczkiem. I zobaczcie sobie tutaj pod ten dywanik. Czy to są patyki? Bo jakby nie, nie kumam. To są chyba patyki, ale dobra. Um, jeśli zostawicie chociaż pięć albo dziesięć łapek w górę, to nagrywam jakąś historyjkę. Ogólnie historyjka będzie wcześniej nagrana. Pokażę wam, którego, a wtedy jak będą komentarze włączone, to włączone, to napiszecie mi, którego macie.
Ym, Więc zabieram się za robienie tego filmu i no. Bye!